Siemanko, z tej strony Łysy z Zaprogramuj Życie kropka p l. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii z Dockera. Dzisiaj będzie krótki, szybki odcinek, w którym pokażę Wam, w jaki sposób możemy zrefaktoryzować nasz plik entrypoint kropka S H, w którym dzieje się zdecydowanie za dużo. Od dłuższego czasu mówiłem już, że musimy coś z tym zrobić, ponieważ kontenery, które uruchamiamy, startują kilka minut, a postaramy się zbić ten czas do kilku sekund. Szybki przegląd partnerów tego kanału i zaczynamy. Partnerem kanału jest Just Join I T, gdzie o dziesiątej dwadzieścia cztery pojawia się masa ofert pracy. Sprawdź! Gaminate, suplement poprawiający poziom koncentracji oraz energii, nie zawiera cukru i świetnie sprawdza się przy pracach umysłowych, szczególnie przy programowaniu. Na początku jeszcze tylko przypomnę, że w poprzednim odcinku działaliśmy z tematem uruchomienia Dockera na Linuxie. Uruchomiłem na V P S-ie, na Mikrusie Dockera, dokładnie na Ubuntu. Najpierw zbudowałem obrazy, wysłałem je na Docker Huba, następnie na, na Ubuntu. Pobrałem te obrazy i wystartowałem z nich kontenery z działającą aplikacją. Wszystko pokazałem w odcinku, który jest teraz tutaj nade mną, więc serdecznie zapraszam do tego, żeby obejrzeć, jeżeli jeszcze tego odcinka nie widziałeś. Przypomnę też o zostawianiu łapek, subskrypcji i komentarzy. Wszystko to sprawia, że kanał rośnie w siłę, trafiają materiały do szerszej społeczności. I oczywiście też zachęcam do tego, żeby zaglądać do opisu filmu, tam są linki do moich sociali wraz z najważniejszym linkiem do największej polskiej społeczności I T na Discordzie Zaprogramuj Życie. Także zachęcam gorąco, a my zabieramy się do pracy. Na czym stoimy, jak wygląda całe środowisko. Ja porobiłem troszkę porządków tutaj w tym Dockerze, bo już miałem i dużo kontenerów, dużo obrazów, wolumenów. Przez ten czas, jak ten kurs trwa, tam cały czas to narastało. Usunąłem wszystkie kontenery. Zostawiłem tylko ten kontener, który, te kontenery, które są potrzebne do tego, żeby uruchomić aplikację, którą tu aktualnie widzimy. Zrobiłem porządki w obrazach, wolumeny też pousuwane i zostawione tylko te, które utworzyły się przy starcie ostatniego kontenera. Co musimy zrobić? Musimy, tak jak już mówiliśmy, pozbyć się tej logiki, którą tutaj widzimy. Dlaczego? Ponieważ przy starcie kontenera, jeżeli zobaczymy sobie logi, jeżeli się tutaj w końcu o, załadują, możemy zauważyć, że za każdym razem robi nam się instalacja tej biblioteki N, ustawianie Node'a w odpowiedniej wersji, instalacja bibliotek, które są w projekcie, robienie paczki produkcyjnej z tych bibliotek, instalacja kompozera i tutaj jeszcze jest chown i nadawanie uprawnień. Postaramy się to posprzątać. To są rzeczy, które mogą powstać raz, w momencie, kiedy budujemy sobie obraz. Niekoniecznie musi się to dziać za każdym startem kontenera, bo to jest zbędna robota, niepotrzebnie to wydłuża czas. Dlaczego jest to tak istotne? Wyobraźcie sobie taką sytuację, że macie jakąś aplikację produkcyjną. Aplikacja produkcyjna, czyli taka, z której korzystają już jacyś użytkownicy. Czy to są użytkownicy u nas w firmie, czy to są jacyś użytkownicy sieci nieznani nam. Generalnie ktoś korzysta już z aplikacji. W momencie, kiedy chcemy przeskoczyć na nową wersję i musimy zatrzymać kontener i uruchomić nowy, musimy starać się jak najbardziej zminimalizować czas niedostępności aplikacji. Jest to kluczowe, często bardzo kosztowne, bo jeżeli mamy jakąś aplikację, która wyświetla reklamy, a ruch na przykład na minutę jest taki, że mamy tysiąc czy dziesięć czy sto tysięcy użytkowników, którzy widzą daną reklamę, każda minuta niedostępności systemu wiąże się z pewnymi kosztami, często dość sporymi. Albo aplikacja jest z natur, jakby z kategorii tych krytycznych i niedostępność może spowodować jakiś wypadek, może coś się zadziać, więc musimy dbać o to, żeby była jakby ciągłość działania systemu. Dlatego ten czas powinniśmy starać się jak najbardziej skrócić i zoptymalizować. Oczywiście my tutaj w tym kursie działamy na pewnego rodzaju abstrakcji, robimy jakiś prosty projekt, ale ja staram się w moich kursach dawać Wam wędkę, a nie rybę i tłumaczyć się, tłumaczyć wszystko na tyle dobrze, żebyście już sami byli w stanie budować własne rozwiązania, stosować je w, we własnych aplikacjach, czy jakby działać z nimi już we własnym zakresie. Czasem z moją pomocą, bo nieraz gdzieś tam piszecie maile, żeby podpowiedzieć, czy piszecie na, na, na Discordzie, żeby pomóc. Także może nie jest to też tak, że super to zoptymalizujemy i wyciągniemy z tego wszystko, co się da. Możliwe, że coś można by zrobić inaczej, ale chodzi mi o to, żebyście zrozumieli cały, jakby całą ideę i cały zamysł. Jeżeli my w naszym przypadku, w naszej aplikacji zejdziemy z kilku minut startu kontenera na kilka sekund, to jest to zdecydowanie zadowalający wynik. Myślę, że starczy gadania i, i ruszamy do roboty. Nie ma co czekać, wycinamy od razu to, co nas tutaj najbardziej boli. Wchodzimy sobie do Dockerfile'a. Jeszcze tylko zaznaczę, że ten projekt jest na GitHubie i ten kod z Dockerem również znajduje się na GitHubie. Będzie link w opisie, jeżeli ktoś chce porównać sobie pliki, zobaczyć, jak to jest zrobione na spokojnie, można to zrobić przez GitHuba. I teraz co, co nas tutaj interesuje? Wrzucamy sobie te poleconka, robimy sobie run N P M install, globalnie biblioteka N i ustawiamy wersję Node'a, robimy sobie instalację bibliotek, budujemy paczkę produkcyjną z tych z frontu, robimy sobie instalację bibliotek przez Composera, to są te biblioteki Laravelowe, P H P-owe. I co my tutaj jeszcze możemy zrobić? To docelowo usuniemy, ale w jutrzejszym odcinku, prawdopodobnie pokażę się jutro, to już będzie ostatni odcinek, jak będziemy przechodzić na Nginxa, Nginxa, to, to, to poleconko sobie jeszcze wykorzystamy, ale na razie to, to możemy zostawić. Jest zakomentowane, nie boli nas to. Przeskakujemy sobie tutaj i patrzymy, co tu jeszcze mamy do zrobienia. Mamy utworzenie linku symbolicznego, to ten link symboliczny sobie utworzymy, myślę, już tutaj gdzieś na końcu.
A uprawnienia nadamy sobie na początku. Trzeba bardzo uważać, jak korzystamy z chowna z opcją R, czyli z rekursywnie, z racji tego, że potrafi to przytkać proces i budowania, i startu kontenera na dobrych kilka minut. Wystarczy, że to polecenie wrzuciłbym na sam koniec, w momencie, kiedy już w projekcie będzie Node Modules i Vendor, i zabijamy proces budowania na kilkanaście dobrych minut. Przynajmniej u mnie tak jest. Nie wiem, może jeżeli byłby lepszy komputer, więcej pamięci i tak dalej, to działoby się to szybciej. W tym momencie, jeżeli uruchomimy polecenie właśnie i nadamy uprawnienia użytkownikowi grupie www data na katalog var www H T M L bez jeszcze tych katalogów z bibliotekami, to będzie to kwestia, myślę, kilkudziesięciu sekund. Jest generalnie problem z tym poleceniem chown minus r w Dockerze, możecie sobie troszkę o tym poczytać. Jeżeli mielibyście jakąś inną propozycję rozwiązania, piszcie w komentarzach, zobaczymy, czy, czy coś ciekawego tam wymyślicie. Myślę, że na nasze potrzeby spokojnie to wystarczy w takiej formie. I teraz tak. Jeszcze patrzę, co, czy, czy czegoś tutaj nie, nie pominąłem. Mamy chowna, mamy N P M a, Composer, ustawiamy link symboliczny i tutaj mamy od Apache regułę. Tutaj sobie to zostawiamy. Artisanowe polecenia zostawiamy, one nas nie bolą, a też dobrze, żeby się wykonywały rzeczywiście co, co start kontenera. Akurat to jest ok, przynajmniej tak mi się wydaje. Ewentualnie można by się pokusić o to polecenie, żeby wynieść, żeby jednak za każdym razem się ten fresh seed, czyli na nowo migracja bazy danych nie robiła, ale w naszym przypadku jest to akurat, nie, nie jest to jakiś tam problem. Możemy sobie jeszcze przejść tutaj w to miejsce i chciałbym Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, taką ciekawostkę, bo jak śledzicie tę serię, to wiecie, że mamy już zbudowany obraz z bazą danych stricte pod ten projekt. Możemy je, z niej skorzystać między innymi w Docker Compose. Nie musimy już teraz korzystać z MariaDB w opcji Latest. Możemy skorzystać z bazy MariaDB, która już jest na obrazie przez nas przygotowanym. Usuwamy sobie environment, bo te wszystkie zmienne środowiskowe, one już zostały zaaplikowane, one już w obrazie są. I tutaj robimy sobie Zaprogramuj życie shop YouTube D B. Jeżeli tu podałbym wersję, no to mógłbym tam po dwukropku coś wskazać. Jeżeli tak zostawię, to będzie latest. Zostawiamy tutaj port, żeby wskazać, na jakim to ma działać. I reszta myślę, że jest ok. Ten wolumen sobie zaraz usuniemy, żeby nam się tutaj nic nie, nie popsuło. Myślę, że zadziałałoby ok, ale nie zaszkodzi, jeżeli go usuniemy. Ja już sobie tutaj wyczyściłem te kontenery, wyczyściłem ten wolumen tak jak zapowiedziałem i myślę, że możemy przejść w ogóle teraz do zbudowania tego. Musimy też brać pod uwagę, że ten proces budowania nam się wydłużył. Z racji tego, że rozbudowaliśmy to o dodatkowe komendy, które same w sobie trochę czasu zabiorą, no to musimy się z tym właśnie liczyć, że potrwa to dłużej.
Ale nie jest to aż tak bolące jak w kontekście do zbudowania czy uruchomienia kontenera z tymi poleceniami. Obrazy i tak budujemy gdzieś zawsze na boku, jest to proces długo, długo poprzedzający, powinien przynajmniej być wymianę gdzieś tam wersji aplikacji. Ona powinna być przetestowana, musi się wygrzać odpowiednio w czasie, musi przez odpowiednią ilość osób być przeklikana, więc ten obraz i tak się buduje. Oczywiście musimy dbać o to, żeby ten proces nie trwał zbyt długo, bo wtedy tracimy czas jakby tutaj dewelopersko, czy gdzieś tam na tym poziomie DevOpsowym osoby, które wymieniają te wersje, powiedzmy one też wtedy muszą czekać. Ale z pewnością jest to lepsza opcja niż, niż wydłużanie czasu uruchamiania kontenera. Nie ma co, co przedłużać, miało być krótko, więc postarajmy się, żeby tak rzeczywiście było. Docker Composer Build najpierw oczywiście. Klikamy, zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie, jakie wyjdą tutaj wartości, jeżeli chodzi o czas, chociażby przy tym chownie, run prodzie. Za chwilkę to sobie przeanalizujemy. Możemy sobie tutaj prześledzić i zauważyć, że najwięcej czasu zabrał ten run prod, około tam półtorej minuty, Composer jakieś trzynaście sekund, a sam chown nie był jakiś tutaj super problemowy, ale możecie zrobić sobie taki eksperyment i rzeczywiście wrzucić tego chowna na sam koniec. Zobaczycie, jak bardzo wydłuży Wam to proces jakby budowania z racji faktu, że nakłada wtedy uprawnienia na te, na Node Modules i na vendora. Możecie w komentarzach dać znać, jak sobie można z tym jeszcze inaczej poradzić. Może uda się znaleźć kilka wersji na rozwiązanie tego problemu. Tak czy siak, spokojnie ta opcja powinna nam tutaj wystarczyć. I co? Robimy sobie Docker Compose Up. Bez parametru D zobaczymy w logach od razu tutaj na bieżąco, co tutaj się dzieje i, i co się tworzy. Widzimy, że mamy network utworzony, mamy wolumen, mamy bazę, baza wystartowała i automatycznie startuje nam aplikacja. Mamy tutaj teraz taki ciekawy przypadek, którego już dzisiaj nie będę rozwiązywał, ale doszło nam do czegoś takiego, takiej sytuacji, w której aplikacja próbuje nam wystartować zdecydowanie za szybko. Baza danych, usługa bazy danych jeszcze nie jest na to gotowa, a już aplikacja Shop YouTube próbuje wstać i połączyć się, nawiązać połączenie z bazą MariaDB. Przez to tutaj pokazał nam się komunikat, że nie może wykonać migracji, ale łatwo można sobie z tym poradzić. Teraz można to zrobić tak, że po prostu zrestartujemy usługę i w logach powinniśmy dostać informację, że właśnie, tak jak teraz widzimy, że wszystko jest tutaj w porządku i migracje przechodzą. Z racji tego, że baza już stan-, stanęła jakiś czas temu na nogi i wszystkie usługi były aktywne, Laravel mógł się do niej bezpośrednio połączyć. A jak sobie z tym można poradzić? Odpowiednią regułą depends on.
W usłudze tutaj w Docker Compose. Robimy sobie depends on, tutaj podajemy sobie database, o, database i tutaj możemy podać sobie condition i tutaj mamy kilka opcji na to, żeby zweryfikować podczas startu usługi Laravel, czy baza danych jest na to gotowa. Dzisiaj już sobie ten temat tutaj odpuścimy. Ważne, że aplikacja nam tutaj działa teoretycznie, przynajmniej po logach można sądzić, że rzeczywiście tak jest. Jeżeli sobie odświeżymy, to teoretycznie dokładnie widzimy tutaj po logach, że zostało nawiązane połączenie. Apache tutaj nam rzucił jakiś komunikat, więc tutaj widzimy, że rzeczywiście jest w porządku, ale porównajmy jeszcze sam czas startu. Jeżeli śledzicie tę serię, to powinniście wiedzieć, że rzeczywiście ten kontener po staremu startował kilka minut. W tym momencie, jeżeli sobie zrobimy restart, zobaczmy, co on nam tutaj próbuje wykonać. Zaczyna w ogóle od tego, ok, zamyka i co? Wykonuje się migracja po migracji, czyli w zasadzie to, co mamy w entrypoincie. Wykonuje nam się migracja, czyszczenie cache, tutaj widzimy configuration, root cache i wyświetla nam się foreground od Apache. Aplikacja jest gotowa. Trwa to dosłownie kilka sekund, więc nawet w momencie, kiedy musimy wymienić wersję aplikacji na nowszą, proces zatrzymania, wystartowania nowego kontenera to jest kilka sekund nieaktywności aplikacji. Z kilku minut jest naprawdę progres. Jest to przedostatni odcinek. Jutro, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, pojawi się kolejny. Zaraz siadam od razu do nagrywania dalszej części, w której konfigurujemy sobie nginx. Web serwer będzie tutaj trzecią usługą. Zapowiadałem, że będzie mizeria, ziemniaczki i mięsko. Mamy trzecią usługę, która będzie właśnie web serwerem. Skonfigurujemy to sobie, skonfigurujemy to troszeczkę inaczej. W tym momencie w vhoście mieliśmy tak, że ten Apache bardzo mocno bazował na katalogu public i kodzie, który Laravel ma. W przypadku Nginxa zrobimy inaczej. Zrobimy sobie proxy, które będzie kierowało nam ruch na uruchomiony serwer artisanowy. Jak to zrobić, dowiecie się, mam nadzieję, że już jutro. Dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. I widzimy się jutro. Na razie.